Jesteśmy parówkami.
Tyk, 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 tyk. Okej, to idziemy dalej.
Sing. Zapomniałem w ogóle, co tam się robiło.
Uuu.
Just
Ciąg dalszy trumien, patrz. Patrz na to.
Czekaj. Którędy, co?
Ja mam tak dużo pocisków. Mam aż 100 pocisków do shotguna. Coś dawno nie wykorzystywałem. Kiedy?
Tu? Tędy? No, tędy, okej.
I hosportal, jej! I love ya.
Nagrywasz?
Yep.
O.
To jest spontan, wiesz, to jest spontan, wszystko.
O,
Cała gra to jest spontan.
nie mogę. Łe, nie można dwóch naraz ludzi obsługiwać.
Pewnie, że nie.
<laughs>
Bo musiałabyś miejsce na jeszcze dodatkowo parę rąk. Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
To ty byś jedną rękę, a drugą i tyle.
Oh, come on. Chcę te 8 punktów.
<laughs> Ty, tu coś jest. O, tu jest ten. O, nie, okej, rozwaliłem. Wózek pełen mięsa. Był.
Okej.
Ale wybuchł. Dobra, czekaj, wyleczę się do miliona. Dobra.
Już. Szybko.
Ready. No. No bo miałem prawie pełne życie.
Mishima. Mishimatsu. O, fuck, fuck, fuck.
Co?
Okej, tutaj od razu dwóch nowych przeciwników. To był, jak on się nazywał, Venom Vermin, czyli robot mechaniczny szczur z zamontowaną wyrzutnią rakiet. Oraz to drugie, co tak strasznie jakoś, nie wiem, jęczy, wrzeszczy, wszystko jedno, to Death Sphere, czyli sfera śmierci, taki wielki, kolisty robot. Także dosyć irytujący przeciwnik. Tutaj, z tego co pamiętam, trzeba rozwalić to? Aha.
Co? A.
Okno.
Aha, po co?
Żeby skoczyć w dół. Także tutaj chyba będzie tego.
A.
Aha. Komary.
Coś tu lata. Gdzie on? Aha.
Aha, z pięści go wziął.
Wow. Oh shit! Żaby! Żaby! Help!
W ogóle nie widzę tych żab, wiesz?
Wiem, bo jestem pod wodą. Help me, help me. Gdzie ty jesteś? Aha, tam.
A tu.
Ła. Oh fuck.
O, fuck, krokodyl. Jezus.
No, spadaj, spadaj. Oh shit, oh.
Latam z tym shotgunem. O fuck.
Oczywiście zatrułem.
Wpadłem do wody, help. Gdzie on jest?
Nie wiem, przeniknęło coś chyba. <laughs>
Wow.
O, Random Encounter.
O, jeszcze lata. <laughs> Random encounter. Może. Gdzieś jest, tylko że go kurczę nie widać. O, co?
Wiesz co, mam lepszy pomysł.
A nie, to woda. Co?
Odsuń się od wody. Ja tu użyję C4. Chodź jak do mnie bardziej.
Spokojnie, bo pocięło mnie strasznie, okej. Aha. <laughs> Spoko. Też pomysł.
No tak, też pomysł, ale jakoś <laughs> nie działa. O, come on.
To tam to strzel, tam jedno błyszczy widać. Okay. O. Okej.
Tutaj też jest coś. O, rozwaliliśmy. Przestały już wydawać dźwięki.
Aha.
Au, au. Nie chciałem strzelić, what the fuck?
Czekaj. No okej, nie ma niczego już. Już wszystko, co było, to zginęło. Życie.
No tak. Super. Za dużo gier naraz.
O, życie, amunicja.
Teraz gram w jakąś grę, która wymaga dokucania kontrola, a tutaj kontrol strzela.
O fuck. Aha. No bo tak sobie zrobiłeś. Ja zawsze zmieniam właśnie na C jako kucenie.
Mhm.
O, mam power.
Teraz mam rozumieć, mam po tych kamieniach skoczyć. Fuck you, game.
<laughs> Teraz jak biję z pięści, taki fajny dźwięk jest. <laughs> Znowu wieloryba na plaży zrobiłeś.
<laughs> Ty też. O rany, teraz dopiero łapię, o co ci chodzi.
Okej, co tam po tych kamieniach mówisz?
Uderzysz w dzwon?
Nie, ja po prostu mam power na maksa. Jak biję z pięści, to takie dźwięki się robią.
To brzmi jak dzwon.
No wiem, wiem. Tutaj jest jakieś przejście chyba. A nie, to jest tylko takie wodospad.
Tutaj po kamieniu. O, fuck you, game. Serio, nienawidzę takiego skakania. Próbujesz skoczyć, a to ci się ześlizguje.
<laughs> Coś powiedział.
Come on.
O, o.
Okej, już mam. Teraz... O, jestem.
A nie wiem, gdzie jestem, bo nic nie widzę. O fuck.
O, fuck.
Gdzieś się utknąłem w jakiejś teksturce. Okej. O, come on.
Tu jest jakiś szczur, który chce mnie zabić, jednak ja go nie widzę kompletnie.
<laughs> Ja w ogóle nic nie widzę prawie. Nie mogę tam skoczyć.
Próbuj, próbuj. You can do it! Tutaj w zasadzie to nie musiałeś skakać chyba, to jakoś tak.
O, jest. Okej, udało się. Coś tu jest? Tu jest jakaś drabina, tylko że ledwo ją widzę.
Ja tu kompletnie ledwo co widzę.
O, coś tu jest. Coś tu jest. O, amunicja.
O, come on.
O, fuck.
Esz.
A to ten szczur. Wysyłam ci flary. Ała.
Dzięki wielkie.
<laughs> Dostałem flarą. Ła! Fuck. Ała. To mnie bijesz od tyłu.
Nie biję się od tyłu. Idę z pięścią.
<laughs>
<laughs> Ja przestrzegam BHP. Punch it.
Ha, ha, ha. Ha, ha, tak. Nie mów chłop.
Zginąłeś? Zginąłeś.
No, zginąłem pewnie. Już zaraz będę z tobą, zaraz do ciebie dołączę.
Mój zajebisty skill, którym nie trafiam kompletnie. Okej, już.
<laughs>
Aha!
O Jezus, trzeba znowu tam skakać.
Czysto.
Fuck. O.
I co ja miałem to zrobić?
Poczekać na mnie. <laughs>
Też, ale...
Kurczę, co muszę tam skakać. Cholera.
W ogóle muzyka się odezwie?
<laughs>
Nie wiem, wkurza mnie to. Czasami muzyka jest, czasami nie ma, jak ma ochotę.
Nie wiem, ja chyba w ogóle ją wyłączyłem, albo po prostu się nie włącza sama, bo jej nie mam. Okej, idę do ciebie. Chyba. Okej.
No i widocznie to ten cały poziom ma być taki straszny i... A jednak jakaś muzyka się włączyła teraz.
O. Gdzie jesteś?
Czyli...
Aha, tu jesteś, okej.
Okej, skrzynka. Jej!
Okay. Drzwi otwarte.
Nie, te drzwi nie będą chyba otwarte. Te będą otwarte.
Czemu tam skrzynkę zepsułeś, a te drzwi się otwierają?
Am I right? Nie mam pojęcia, ale pamiętam, że to było takie nielogiczne, że zapamiętałem. To było pokręcone zdanie.
O, jakaś drabina. O, jakiś koleś na drabince. <laughs> Jeszcze spojrzaj się do tyłu, zanim zginął.
<laughs> Wyczuł twoją moc.
Okej, coś rozwaliłem i prawie głowę straciłem, bo nie zauważyłem, że tam jest wiatrak.
No, ładuj się. Czy muszę gapić na ten hosportal?
<laughs>
Mam się gapić na te iskierki dobra. O, Jezus, wyleczył mnie. Dobra. Dalej.
Mechaniczny Jezus.
Wiatrak.
Wyczerpałeś cały. O, okej.
Zwalić?
Już.
Nie.
Nie, tutaj była skrzynka, którą rozwaliłem. Trzeba iść dalej chyba po prostu.
A, okej.
O, fuck. Tam się dzieją rzeczy.
Nie, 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 nie.
Wow, co to było? <laughs> Co żeby ja...
C4.
Aha, okej.
Skoro hosportal w pobliżu. O serio. To tak wolno się zmieniają bronie, akurat chciałem zmienić na...
O.
Nie wiem na co chciałem zmienić, ale tam coś lepszego. Lecz, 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 lecz.
Aha.
Lecz, kobieto. O!
Wow, co tam się w ogóle dzieje, kurde. Ups, shit! To było dobre.
Okej, mam jakąś dziwną animację, jak mam C4. Nie wiem, do czego to służy.
Gdzie? O co chodzi?
Nie wiem, jak masz C4, to możesz przycisnąć jeszcze raz klawisz odpowiedzialny za wybór tej pukawki i wtedy tego, wtedy on ci coś przesuwa łapą.
Serio? Zaraz zobaczę.
Nie wiem, o co chodzi.
Aha. Guziczek jakiś naciska.
Och, no, spójrz tutaj, to jest horror.
Czekaj, muszę sobie ten naładować życie, bo straciłem w cholerę.
Daikatana!
<laughs> Jej. Ta gra jest niesamowita.
Dobra, poczekaj jeszcze z godzinę.
Czyli Mishima tutaj ma... Nie wiem, produkuje mielonkę.
Jezus Maria. Host portal się zaciął. Po co zrobili, że w ogóle musi się odnawiać? Już mogli zrobić, żeby ciągle był i tak się zaraz odnawia.
Nie mam pojęcia, dla mnie to mogli zrobić po prostu błyskawiczne odnowienie życia i tyle.
No to już swoją drogą. No jeszcze, czekaj, już chwila, już jest, okej, w końcu.
Gdyby jeszcze, nie wiem, na modelach postaci byłyby widoczne jakieś obrażenia, to mogliby je usprawiedliwić się tym, że, nie wiem, widzisz, jak znikają one, czy coś.
<laughs> Te postaci nawet nie patrzą w górę ani w dół normalnie, a ty chcesz, żeby jeszcze obrażenia były na nich.
Nie no, próbuję zrozumieć logikę twórców.
<laughs> Co ty chcesz?
Nie, nie dobierzemy się do mielonki teraz.
Czego ty chcesz od Daikatany, człowieku? To tak jakbyś w Pokemonach szukał logiki. Ups.
Fuck. Okej.
Okej.
Fajnie ekran mi ściemnia i rozjaśnia.
<laughs> No, mi też, mi też.
Disco!
I co, teraz gra się zawiesi? Będzie koniec świata.
Nie, gra się ładuje. Please. Okej, gra się ładuje.
Uff.
A, i zostawię ten moment, żebyście zobaczyli, jak fajnie wolno gra się ładuje, kiedy nagrywa. Daikatana przygotowuje swoje najlepsze potwory i najlepszą fabułę dla nas.
<laughs> I to jest sztuczna inteligencja.
Just for you.
Miliardy algorytmów.
Tik, tak, tik, tak, tik, tak, tik.
Jezu, aż tak wolno? Jak nagrywasz?
Fakt, fakt.
Masakra.
Tak, wolno. Zawsze tak jest.
Wow. Tyk, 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 tyk.
Gra zapisana. Można iść dalej.
Dobra. A żeś go walił.
Jakim do diabła cudem mnie...
O, dobra. <laughs> A to za tą. Za kratą. Nic nam nie zrobi.
O, tak wygląda ta Death Spear, Death Sphere, wszystko jedno.
Blablabla. Mhm.
Całkiem nieźle. Gdyby trochę... Nie wiem, mniej kanciaste było, to by wyglądało świetnie.
<laughs> Gdyby cała gra była mniej kanciasta.
Ale nie no, sam koncept. Nie, sam koncept jest całkiem interesujący.
Aha. Mechaniczne szczury. Kurde, Mega Man normalnie. Ups, fuck, fuck, fuck. Czemu tam stoisz za mną? Fuck! O, posuń się.
Co tu walasz?
No bo walnęło mnie te i prawie zabiło.
Zmień na shotguna.
Może nie tak szybko, ale okej. <laughs>
I kolejny host portal chyba.
O, host portal.
O, come on.
<laughs> Tu masz apteczkę od razu obok, jakby co. A widzę, że... A, bo zginąłeś. A, czekaj, coś mnie nawala.
Apteczka mi nie pomoże.
A, to.
<laughs> Koleś stał i wybuchł nagle.
Kompletnie się odzwyczaiłem tego szybkiego poruszania się w Daikatanie.
<laughs> No tutaj postaci strasznie szybko lecą.
Za szybko.
Kurczę, ale tam clusterfuck jest tego wszystkiego.
Gdzie? Tam?
No, tam.
Okej, czas na... Fuck you!
<laughs> Z pięści go zabiję. <laughs> Haha, je, udało się.
Okej, czekaj, Sidewindera mam. Zaraz zobaczymy jak...
<laughs> I co? Udało się?
Coś tam rozwalą chyba. Albo i nie.
Haha. W ogóle mam tak ekran przesunięty, że widzę tylko pierwszą cyferkę z pocisków, jakie mam do broni.
Ha.
O, aż 50 amunicji w Sidewinderze mam.
To ciekawe.
Kurczę, trzeba zacząć to w końcu wykorzystywać.
<laughs> Tak.
<laughs> A nie są podstawową bronią biegam.
Bo to jest taka fajnuchta.
O, tu chyba a nie, to nie sekret. To it is not secret.
Hello, my friend. Okej, już gdzieś słyszę Lasergata.
Ła, co się dzieje?
Lasergat, a tutaj.
Gdzie? Aha, tam no. No, dobra, nie ma go. Oh fuck. Boom.
Teraz znów Hosportal? Patrz, kolejny przykład. Genialne rozmieszczenie.
Aha, przed chwilą było <laughs> znowu. <laughs> Spoko.
Perfect sense.
Uważaj tam, otwórz te drzwi. Albo dalej otworzę.
Ja?
Hehe. Tam chyba ktoś był. Kurczę, nie trafiłem go nawet. Oh fuck, co się dzieje? Oh shit. Oh shit. O, dobrze zrobiłeś, bo ja zmieniam broń w tym czasie.
Dobra.
Okej, udało się.
Gra będzie chyba nam nasrywać tymi detami, sferami.
No, okej.
Co my tu mamy?
O, to secret na pewno. Nie, jednak nie. Nie, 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 wydawało mi się.
Tam może jakoś wejść. Nie wiem powiedzieć. O, tu coś jest. Pod schodami.
Gdzie? Nie widzę.
Ała!
A, tu, aha.
What the hell? Wiesz, co mnie poraniło?
Co?
Wysunięcie jakiegoś dysku stąd.
<laughs> Coś się włącza tu.
Okej, mam jakiś podgląd nowego pomieszczenia. I to
O, szczur. A broń, broń, wybierz broń. O fuck!
O kurna!
O fuck!
Jakim do diabła cudem to się przykleiło? Oh, fuck you. Durne drzwi.